Cześć, z tej strony Patrycja. Dzisiaj opowiem Wam o grze Biały Zamek, czyli świeżutkiej premierze wydawnictwa Portal Games. Jest to gra, w którą zagracie w składzie od jednego do czterech graczy w wieku od dwunastu lat, a rozgrywka powinna Wam zająć około osiemdziesiąt minut. Zapraszam teraz na skrót zasad, a potem na moją opinię. Tak wygląda przygotowanie gry na dwie osoby. Pominę setup. Ważne jest to, żebyście wiedzieli, że wszystkie te elementy, które się tutaj właściwie znajdują, są wyłożone w sposób losowy, oprócz tutaj tych mostów, które wykładamy zgodnie z kolorem. Natomiast no, głównie chodzi o planszę i na tej planszy mamy tor punktacji na samej górze, tutaj tor upływu czasu, następnie po lewej stronie mamy ogrody, tutaj w centrum mamy zamek oraz trzy pola treningowe. W tym miejscu mamy możliwość też wykonywania akcji, ale jest to też fajne takie miejsce, które utrwali Wam ikony związane właśnie z tymi trzema głównymi akcjami, a więc ogrody po lewej stronie, zamek po środku i po lewej stronie tutaj mamy te pola treningowe. Oczywiście każdy z graczy dobiera swoją planszetkę. Na planszetkę również będziecie mogli wysyłać kości i tutaj też będziecie wykonywać pewne działania. Mamy trzy rundy. W każdej z rund gracz wykona trzy akcje, czyli trzykrotnie pobierze kość. Kiedy pobieramy kość w swojej turze, to mamy kilka jakby warunków, w jaki sposób możemy ją wyłożyć. Po pierwsze, wykładamy kolorem zgodnie do miejsca, gdzie znajduje się też żeton kości o tym samym kolorze. Czyli tej kości nie mogłabym wyłożyć białej w tym miejscu, ponieważ nie ma białego żetonu. Po drugie, sprawdzamy wartość. Jeżeli wartość kości jest wyższa od nadrukowanego bądź od kości, która znajduje się pod spodem, to zyskuję różnicę w monetach. Jeżeli jest mniejsza, to muszę dopłacić w monetach. Kolejna rzecz, jeżeli w danym miejscu są dwa żetony o tym samym kolorze jak kość, to wykonam dwie akcje w wybranej przez siebie kolejności. Kolejna rzecz to akcje. Jakie akcje możemy wykonywać? Tak jak powiedziałam, mamy trzy główne akcje, a więc ogrody. Na ogrody wysyłamy naszych y, ogrodników, wykładamy takie mepelki nasze na jedno z sześciu tutaj pól i wykonujemy czynność z przypisanej tutaj, y, z przypisanego pola do karty. W, y, na danym polu może być tylko jeden nasz ogrodnik, to jest bardzo ważne. Kolejna akcja to zamek. Żeby nasi dworzaninie, dworzaninowie, dworzanini, nasi y, pracownicy znaleźli się w zamku, to najpierw muszą znaleźć się na, powiedzmy, przedzamczu, gdzie opłacamy koszt w monetach, a jeżeli chcemy takiego dworzanina przesunąć dalej, albo takiego, który już się znajduje w zamku, to musimy opłacić to w perłach i tych ruchów nie możemy dzielić. Jeżeli wykonujemy dwa ruchy za pięć pereł, to nie możemy dzielić, tylko zawsze przesuwamy jednym naszym dworzaninem. Kiedy wykładamy dworzanina w zamku, to zabieramy kartę akcji, podmieniamy z tą, którą już mamy na planszetce. Ta karta nam schodzi do akcji latarni, a ta wskakuje tutaj i możemy wykonać akcję z białego baneru. Na miejsce zwolnione wykładamy kolejną kartę. Kolejna główna akcja to wysłanie naszego wojaka do, y, tutaj na pole treningowe, oczywiście też opłacając odpowiedni koszt i wówczas wykonamy działanie, czy pobierzemy jakieś bonusy z pola, na które wysłaliśmy. W tym przypadku dostałabym dwa punkty zwycięstwa. Tyle jeżeli chodzi o akcje główne i takie dwie pomniejsze, czyli przesuwanie się na torze tutaj upływu czasu, to jest ta akcja, to y, będzie generowało, jakby wskazywało kolejność y, tur w kolejnej rundzie. I kolejna taka akcja, czyli latarnia, ona będzie między innymi wykony-, odpalana w momencie, kiedy pobierzemy najniższy nominał. Wówczas pobieramy wszystkie tutaj bonusy z właśnie akcji latarni przypisane do naszych planszetek. Kości możemy wysyłać również na naszą planszę. Kiedy wyślemy kość na naszą planszę, to wówczas od, jakby pobierzemy bonusy tutaj z odkrytych miejsc, tak? Kiedy wysyłamy naszych tutaj pracowników, to odkrywamy tutaj bonusowe miejsca, a ponadto możemy wykonać akcję z, przypisaną właśnie do danego rzędu. Są jeszcze takie pomniejsze akcje, to znaczy akcja studni, to taka bida akcja powiedzmy, gdzie może być nieskończona ilość kości, zawsze odnosimy się do wartości jeden i pobieramy po prostu bonusy, które tutaj są, zawsze jest to medal i w sposób losowy jakieś dodatkowe rzeczy. Tyle jeżeli chodzi o akcje. Zobaczcie, tych wszystkich ikon jest nie za dużo. Oczywiście no, są takie jeszcze pomniejsze, ale tutaj ten opis i w ogóle opis rozgrywki, jeżeli chodzi o instrukcję, jest bardzo fajnie wytłumaczony, a więc nie będziecie mieli problemów. Kiedy kończy się runda, to w pierwszy, na koniec pierwszej i drugiej rundy jeszcze możemy ponownie odpalić akcję ogrodnika pod warunkiem, że Na moście została co najmniej jedna kość i znajduje się pod nią ogrodnik. Tak? W tym momencie mogłabym wykonać akcję jeszcze ogrodnika, natomiast w takiej sytuacji akcji tej bym nie odpaliła. To się nie dzieje na koniec trzeciej rundy. Tutaj od razu przechodzimy do punktacji i tych punktów możemy zdobyć naprawdę z wielu, wielu miejsc, również na bieżąco, wszędzie tam, gdzie są takie żółte, nadrukowane wachlarze, to są punkty, które uzyskujemy na koniec gry. Tyle jeżeli chodzi o rozgrywkę. Zapraszam do podsumowania. Pokazałam Wam, jak mniej więcej wygląda instrukcja, poszczegóły. Pamiętajcie, jak zawsze proszę zaglądać do instrukcji. A teraz kilka zdań ode mnie na temat rozgrywki. No, ale zacznę od wykonania. Wykonanie uważam, że jest bardzo fajne, bardzo podobają mi się te um, mosty. One, jak je złożycie, również spokojnie mieszczą się w pudełku. One nie są potrzebne, nie musicie ich wykładać, natomiast no, to taki bajer, który mi się podoba. Na początku, kiedy wyłożyłam planszę, to miałam taki lekki oczopląs, szczególnie kiedy jeszcze doszły komponenty, bo tutaj się dosyć sporo dzieje, jest sporo kolorów, natomiast już podczas pierwszej rozgrywki absolutnie przestało mi to przeszkadzać, tym bardziej, że właśnie skupiamy się tak naprawdę tylko na tych akcjach, a nie już na tym, jak, jak ta plansza wygląda. Plansza jest też bardzo fajnie e, taka obmyślona, ponieważ e, z waszej prawej, nie, z waszej lewej strony mamy ogrody, po środku mamy zamek, tutaj mamy place treningowe, no ponadto mamy rozrysowane, gdzie ile punktów dostaniemy na koniec gry. Mamy rozpisane koszty akcji, a więc naprawdę ona jest taka jednak czytelna. To tylko takie pierwsze moje wrażenie było, że jest dość zagmat, znaczy taka zbyt kolorowa, natomiast to jest jedyne miejsce, w którym tak naprawdę mamy taki lekki klimat tej Japonii dzięki rozrysowaniu tej planszy i uważam, że jest bardzo ładnie rozrysowana. Kolejna rzecz to y, oczywiście pozostałe elementy, wszystko bardzo fajne, karty fajne. Tyle jeżeli chodzi o wykonanie, te drewniane w ogóle jeszcze y, wspomnę, mipelki są bardzo też urocze. Kolejna rzecz to regrywalność i jeżeli chodzi o, o ten aspekt, to tutaj również bardzo na plus. W szczególności to, tę regrywalność mamy już w momencie setupu, ponieważ wszystkie elementy Dosłownie wszystkie, które znajdzie, znajdą się na planszy, są wyłożone w sposób losowy, a więc za każdym razem zupełnie, zupełnie inaczej. A w moim odczuciu też ten setup i to, jak nam się te karty, czy, czy właśnie te żetony kości wyłożą, to ma ogromne też znaczenie w tym, jak poprowadzimy swoją rozgrywkę. A mam na myśli tutaj to, że na przykład mieliśmy takie rozgrywki, kiedy karty tak nam się jakby potasowały, że na początku było nam bardzo trudno zdobywać monety. Więc mm, często dosyć robiliśmy tę bida akcję w postaci studni, a były takie rozgrywki, gdzie właśnie tych monet mieliśmy dużo, więc troszkę więcej możliwości. Także jak powiedziałam, ten setup jest bardzo fajny i on powoduje właśnie to, że te nasze rozgrywki będą różne. Jeżeli chodzi o ten setup um, losowy, no to właśnie losowość. I tutaj losowość mamy i w postaci rzutu kośćmi, co jest no, normalne, i właśnie w um, chociażby tych kartach, jak one się potasują, ale to jest w moim przekonaniu duży plus, jeżeli chodzi o tę rozgrywkę, bo po pierwsze, tak jak powiedziałam, będzie do, to determinowało nasz jakby kierunek prowadzenia rozgrywki, ale też właśnie ten, te rozgrywki będą zupełnie dzięki temu różne. Mi ta losowość nie przeszkadza. Uważam, że to jest jakby też sercem tej gry. Kolejna rzecz to to, jak ona się skaluje i ja grałam w każdym składzie osobowym i w każdym składzie osobowym świetnie mi się grało. Nie widzę jakichś minusów co do składu osobowego, jakichś dużych różnic. Oczywiście przy składzie dwuosobowym mamy większą taką e, sposobność, żeby obserwować naszego przeciwnika, troszeczkę mu może bardziej poprzeszkadzać. Natomiast wszystkie rozgrywki są bardzo, bardzo fajne i tak jak powiedziałam, żadna gdzieś tam mi się bardziej tak nie, nie wybiła czy, czy mniej. Jeżeli właśnie chodzi, aha, no i jeszcze czas rozgrywki, bo oczywiście im więcej graczy, tym ta rozgrywka jest dłuższa, dlatego że tutaj decyzje rzeczywiście będziemy podejmować takie nie od hot, tylko troszeczkę będziemy poświęcać czas na to, żeby znaleźć tę akcję jakby najlepszą na ten moment, którą mogę wykonać, która da mi najwięcej bonusów, pozwoli wykonać mi jeszcze na przykład jakieś dodatkowe, kolejne akcje. A więc im więcej graczy, O, to ta rozgrywka oczywiście będzie dłuższa, ale też na dwie osoby jak gracie i macie takiego przeciwnika, albo wy jesteście takim graczem, który potrzebuje trochę więcej czasu na podejmowanie decyzji, tym takim zamulaczem, powiem brzydko, no to, to też rozgrywka może trwać godzinę, aczkolwiek jeżeli chodzi o mnie, to na dwie osoby maks, tak minimum graliśmy nawet czterdzieści minut, maksymalnie godzina czasu, a więc te osiemdziesiąt minut pudełkowe, półtora godziny, to nawet w tym składzie czteroosobowym myślę, że w tym czasie się zamkniecie. No i przejdźmy dalej, czyli do tego y, ogólnie już jakby wrażeń i tego, co mi się podobało, a co troszkę mniej. Jeżeli chodzi o takie naprawdę duże zaskoczenie, to to, że po pierwsze tutaj mamy też y, interakcję między graczami. Ona nie jest jakaś duża. Tu nie będziemy nic sobie zabierać, podbierać, nie będziemy jakoś mocno sobie przeszkadzać, natomiast będziemy mieli czasami wyścig o karty akcji, które znajdują się tutaj na dole, na tym pierwszym piętrze zamku, ponieważ te karty, jak widzieliście w instrukcji, będą do nas, będziemy je zabierać do nas i będziemy mogli z nich, z nich wykonywać akcje, a więc jak pokaże się jakaś fajna karta, no to tutaj możemy odczuć lekki o nią wyścig. No będziemy siebie też tutaj blokować, jeżeli chodzi o wykonywanie akcji. W rozgrywkach na dwie osoby będziemy mogli wyłożyć tylko jedną kość, w rozgrywkach na trzy i cztery osoby będą to dwie kości, a więc będziemy, tak jak powiedziałam sobie, blokować te akcje nawzajem. Ale też fajne bardzo jest to, kiedy ostatni gracz zabiera kość i wówczas może zrobić po złości swojemu, swoim współgraczom i zabrać ostatnią kość, która została na którymś z tych mostów, dzięki czemu właśnie jego współgracze czy współgracz nie wykonają tej dodatkowej akcji ogrodnika na koniec rundy, więc tutaj też można sobie troszeczkę na złość porobić. Także mamy interakcję, tak jak mówię, ona nie jest jakaś taka na pierwszym miejscu, ale jednak występuje i to mi się podoba. Kolejna rzecz to oczywiście to jest gra strategiczna, a więc będziemy sobie obmyślać jakąś strategię na daną rozgrywkę. Będziemy sobie, czekając na swoją turę, obmyślać, gdzie chcemy iść, jaką kość chcemy wziąć, no ale niestety nie zawsze uda nam się to zrealizować, co żeśmy sobie wymyślili, bo w zależności od tego, którym graczem jesteśmy, no to gracze przed nami mogą nam po prostu podebrać, tak, przez nas wypatrzoną kość czy właśnie akcję, więc tutaj sporo decyzji będziemy podejmować na bieżąco. Będziemy planować oczywiście do przodu, będziemy planować dwie, trzy strategie, natomiast dużo rzeczy będziemy, dużo jakby decyzji będziemy podejmować też na bieżąco. Stąd też czasami będzie wynikał ten downtime, ponieważ no, Będziemy zmuszeni do tego, żeby jednak wymyślić coś zupełnie innego niż sobie zaplanowaliśmy. Kolejna rzecz, która mi się bardzo spodobała, to to, że jakby nie możemy iść tylko w jednym kierunku. Mamy te trzy akcje główne i te trzy akcje główne będziemy musieli wykonywać. Jedną może bardziej, e, jakoś tak zgodnie z, z właśnie z naszą wymyśloną strategią, natomiast żadnej z tych akcji tak naprawdę nie możemy zaniedbać, tak jak nie możemy zaniedbać zbierania zasobów. Tu wszystko jest bardzo, bardzo ważne i wszystko jest tak na ostrzu noża, powiedziałabym. W większości tych naszych rozgrywek musieliśmy bardzo pilnować, właściwie tak na styk nawet wychodziliśmy, a często też brakowało, czy to monet, czy to y, pieczęci, y, czy właśnie y, któregoś z surowców. No tutaj naprawdę wszystkiego musimy pilnować, a co jest bardzo ciekawe, w momencie kiedy na przykład wysyłamy naszego dworzanina do zamku, to tu odblokowujemy sobie bonus w postaci żywności, a żywnością płacimy za ogrodnika. Więc wysyłamy ogrodnika za żywność, którą dał nam dworzani, natomiast ogrodnik nam odblokowuje żelazo, które z kolei wydajemy, żeby wysyłać wojownika. Wojownik dopiero daje nam bonus, za który płacimy, wysyłając dworzanina na zamek. A więc zobaczcie, naprawdę te trzy akcje między sobą współdziałają i nie możemy, tak jak powiedziałam, żadnej zaniedbać. Co jeszcze ciekawe, kiedy wysyłamy wojownika, to nie dostaniemy za niego punktów zwycięstwa, punktów zwycięstwa na koniec gry, jeżeli nie będziemy mieli też naszych pionków w zamku. Więc naprawdę szczerze jestem zachwycona tym, że tutaj wszystko ze sobą jest połączone i musimy na wszystko zwracać uwagę i wszystkiego pilnować. Bardzo, bardzo fajne. Będziecie mieli podczas rozgrywki mnóstwo liczenia, czy Wam na wszystko właśnie na, na tą zaplanowaną akcję wystarczy waszych zasobów, tak? Bo super to jest. I tak jak powiedziałam, często jesteśmy gdzieś tak na, na ostrzu noża. No i właśnie jeżeli chodzi o, o, o to na ostrzu noża, to też bardzo silnie czujemy tutaj krótką kołderkę. Mamy tylko dziewięć akcji, właściwie dziewięć tur, tak, które możemy wykonać podczas całej rozgrywki i to jest naprawdę bardzo mało. Zaczynamy bardzo spokojnie, dopiero ten silniczek nasz rozkręcamy poprzez dobieranie właśnie kart, poprzez um, wysyłanie tych naszych um, pionków, na te nasze pionki na planszę, więc tutaj się rozkręcamy, no ale mamy tylko dziewięć szans na to, żeby wygrać, żeby rozkminić, żeby znaleźć tę najlepszą dla nas drogę właśnie do wspomnianej wygranej. Więc tutaj naprawdę jest bardzo odczuwalna ta krótka kołderka tak zwana i ja po każdej z rozgrywek miałam takie odczucie, że po pierwsze chcę jeszcze, chcę jeszcze raz, ponieważ bardzo mi się rozgrywka ta podobała, A po drugie, taką rozkminę jeszcze przez chwilę miałam w głowie, co mogłam jeszcze innego zrobić, a może gdybym jednak wzięła jakąś tam inną akcję albo wykonała ją w, w innym momencie, to byłoby fajniej. Więc no, taka naprawdę, naprawdę dająca dużo satysfakcji mm, gra. Jeżeli natomiast chodzi o minusy, to one nie dotyczą samej rozgrywki, bo szczerze mówiąc, to ja tutaj jakichś takich większych minusów to się nie dopatrzyłam. Ja jestem zachwycona tym tytułem, natomiast jeżeli chodzi o instrukcję, to bardzo, ale to bardzo zabrakło mi opisu komponentów i na początku, kiedy pierwszy raz rozkładałam tę grę, to czułam lekką frustrację, ponieważ w instrukcji nie mamy wypisanych komponentów tego, jak one się nazywają i ilościowo, tak, ile ich mamy w pudełku. Ja y, przyznam, że strasznie się frustruję, jeżeli coś mi zginie z pudełka, jeżeli nie, no liczę raczej po każdym rozegraniu, czy, czy wszystko wróciło do, do właśnie pudełka, więc to mnie troszeczkę poirytowało, a ponadto przy wykładaniu niestety też nie wszystko dla mnie było czytelne, bo obrazek, który tutaj mamy w instrukcji, on jest dość mały, wiadomo, mała instrukcja, małe pudełko, ale z moją wadą wzroku to ja miałam problem przy, przy tym pierwszym setupie. Na szczęście plansza, jak się okazuje, w tym sporo pomaga, a więc jeżeli będziecie kolejny raz już rozkładać grę, to absolutnie nie będziecie mieli z tym problemu i generalnie instrukcja jest bardzo dobrze napisana, wszystko jest czytelne i fajne. No minus za to, że właśnie nie ma tego spisu komponentów, co mi osobiście oczywiście przeszkadza. Chyba tyle, chyba powiedziałam wszystko, jeżeli chodzi o tytuł Biały Zamek. Jak wspomniałam, ja jestem tytułem zachwycona, bardzo mi podszedł. Myślę, że gdzieś tam na pewno wskoczył wysoko na moją topkę, bo jest prosty w zasadach, rozgrywka jest bardzo szybka, ale fajnie taka wymagająca. Mamy tutaj fajną tą interakcję, nie taką mocno złośliwą, ponieważ no, skupiamy się bardziej oczywiście na nas i na tym, co my możemy zyskać, a tylko zerkamy na naszych współgraczy. Niemniej jednak, tak jak powiedziałam, jest bardzo satysfakcjonująca i mnie osobiście zostawia z takim poczuciem, że no, ja chcę jeszcze raz. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam na kolejne moje filmiki.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.